Dzień dobry. Niedziela piątego października. Dzieje się w Piotrkowie Trybunalskim i okolicach. Zaczynamy skrót najważniejszych informacji minionego tygodnia. Niedziela dwudziestego ósmego września. W hali Ośrodka Sportu i Rekreacji w Piotrkowie Trybunalskim odbył się drugi charytatywny maraton Zumby. Wydarzenie zgromadziło mnóstwo ludzi dobrych serc. Wszystko za sprawą szczytnego celu. Zbierano środki na rehabilitację Filipa Grzybowskiego. Program wydarzenia podzielony był na trzy bloki. Gold, Kids oraz Fitness. W trakcie maratonu zebrano ponad sześć tysięcy złotych. W Moszczenicy odbyła się kolejna zbiórka krwi. Zebrano blisko trzydzieści litrów tego cennego daru. Kolejna akcja odbędzie się siódmego grudnia. W nocy z dwudziestego ósmego na dwudziestego dziewiątego września w rejonie Piotrkowskiej Starówki doszło do trzech pożarów. Budynki były wyłączone z użytkowania. Tego samego dnia zatrzymano mężczyznę, który podczas akcji służb dziwnie się zachowywał. Okazało się, że to właśnie on stoi za podpaleniami. Poniedziałek dwudziestego dziewiątego września. Duże emocje towarzyszyły sesji Rady Miasta Piotrkowa Trybunalskiego. W jej trakcie zgłoszono wnioski o odwołanie dwójki wiceprzewodniczących Andrzeja Piekarskiego oraz Mariusza Maciołka, którzy utracili swoje stanowiska. W ich miejsce powołano Małgorzatę Pingot oraz Rafała Czajkę. W trakcie obrad Michał Rżanek, były wiceprezydent Piotrkowa Trybunalskiego, oraz Waldemar Domarańczyk, prezes Towarzystwa Przyjaciół Piotrkowa Trybunalskiego, otrzymali tytuł honorowego obywatela miasta. Wtorek, trzydziestego września. W Mediatece osiemsetlecia w Piotrkowie Trybunalskim odbyły się obchody Dnia Archiwisty. Wydarzenie było zorganizowane przez Archiwum Państwowe w Piotrkowie Trybunalskim i miało charakter otwarty i szkoleniowo-edukacyjny. Środa, pierwszego października. W Galerii Miejskiego Ośrodka Kultury w Piotrkowie Trybunalskim odbył się wernisaż wystawy grupy Powidoki. Był to wieczór pełen inspirującej sztuki autorstwa Andrzeja Jana Batora i Maksymiliana, Maksymiliana Kreutz-Majewskiego. Przed wernisażem odbył się recital Zuzanny Mokrowieckiej. Wystawę można oglądać do końca miesiąca. Czwartek, drugiego października. W sali Starostwa Powiatowego odbyła się otwarta debata poświęcona bezpieczeństwu i cyberbezpieczeństwu. Wydarzenie zorganizowane przez komendanta miejskiego policji oraz starostę powiatu piotrkowskiego zgromadziło licznie młodzież, mieszkańców oraz instytucje odpowiedzialne za bezpieczeństwo. Spotkanie miało na celu uświadomienie uczestnikom, jak skutecznie chronić się przed zagrożeniami w sieci i fałszywymi platformami, czy też oszustwami inwestycyjnymi. Sama debata miała charakter praktyczny.
Piątek, trzeciego października. W budynku Akademii Piotrkowskiej odbyła się uroczysta inauguracja nowego roku akademickiego. W jej trakcie miała miejsce również immatrykulacja studentów pierwszego roku. Wszystkim studentom życzę wielu sukcesów w nowym roku akademickim. Sobota, czwartego października. W sobotnie popołudnie odbył się kolejny tego roku spacer organizowany przez Centrum Informacji Turystycznej. Podczas spaceru z przewodnikiem uczestnicy poznali historię dziewiętnastowiecznych taksówek, jakim były doroż-, jakimi były dorożki. Na dziś to wszystko. Na kolejne wydanie zapraszam Państwa już w najbliższą niedzielę. Do zobaczenia.